Restrukturyzacja, czyli przekształcenie, jest procesem dokonującym zmiany struktury zbioru danych do postaci umożliwiającej wykonanie analizy. W zależności od efektu, jaki chcemy uzyskać, możemy wyróżnić trzy rodzaje restrukturyzacji: zmiana obserwacji w zmienne, zmiennych w obserwacje oraz pełna transpozycja danych, która powoduje, że wszystkie obserwacje stają się zmiennymi, a zmienne utworzą kolejne obserwacje w nowym zbiorze. Podczas dzisiejszej prezentacji zajmiemy się wariantem, który dokonuje przekształcenia obserwacji w zmienne. Opcję tę należy wybrać w przypadku, gdy w pliku danych występują powiązane wiersze, które w pliku wynikowym mają występować w odrębnych kolumnach. Przedstawione dane prezentują wyniki eksperymentu medycznego polegającego na podawaniu dziesięciu różnym osobom nowego typu leku na nadciśnienie. Ciśnienie jest mierzone każdemu pacjentowi przed i po zażyciu badanego leku. Aby można było poznać skuteczność leku, należy wykonać na przykład test statystyczny T dla prób zależnych, który porówna średnie przed i po zażyciu leku przez pacjentów. Ponieważ obecna postać zbioru danych uniemożliwia wykorzystanie wspomnianego testu, należy wykonać restrukturyzację obserwacji w zmienne, doprowadzając dane do postaci prezentowanej po prawej stronie slajdu. W tym celu w menu Dane wybieramy Restrukturyzuj dane. Następnie zaznaczamy interesującą nas opcję, czyli wybrane obserwacje przekształć w zmienne i naciskamy dalej. W sekcji Zmienne identyfikujące umieszczamy zmienną pacjent, która posłuży programowi do identyfikacji poszczególnych grup obserwacji. Obszar zmienne indeksujące pozostawiamy pusty i naciskamy dalej. Kolejna zakładka kreatora pozwala na posortowanie danych w zbiorze. W przypadku restrukturyzacji zabieg ten jest wymagany przez program i dlatego pozostawiamy zaznaczoną opcję tak. Wybranie opcji nie informuje program, że dane zostały już wcześniej posortowane i nie ma konieczności wykonywania tej czynności. Sekcja Porządek nowych grup zmiennych pozwala na ustalenie sposobu sortowania danych, ale tym razem w zbiorze wynikowym. Ponieważ w poprzednim kroku kreatora nie wskazaliśmy żadnej zmiennej indeksującej, to pozostawiamy domyślną opcję grupowania, czyli według zmiennej pacjent. Na tym etapie kreator daje również możliwość stworzenia dodatkowej zmiennej zliczającej, która będzie zawierać informacje o liczbie obserwacji wykorzystanych do utworzenia nowego wiersza w zbiorze wynikowym. Na zakończenie przechodzimy do ostatniego okna kreatora i pozostawiając domyślną opcję restrukturyzuj dane, naciskamy przycisk Zakończ. Jak widać, rezultatem naszego działania jest zmieniona postać zbioru danych umożliwiająca przeprowadzenie testów. Operacja restrukturyzacji nie powoduje utraty części informacji, tak jak ma to miejsce w przypadku agregacji, i jest procesem w pełni odwracalnym. Różnorodność opcji, jakie oferuje kreator restrukturyzacji, jest na tyle duża, iż zachęcam do własnych eksperymentów w zakresie dostępnych ustawień tej funkcji.